Witam Was po kolejnych 2 tygodniach, czyli czas na garść nowości w ofercie militaria.pl. Zaczynamy od wielkiego comebacku. Do naszej oferty wracają buty Columbia Redmond Shale. Buty Redmond Shale to lekkie, przewiewne, wiosenno-letnie buty trekkingowe wyposażone w podeszwę typu OmniGrip, zapewniającą dobrą przyczepność. Jeżeli potrzebujecie niewielkiego sprzętu do prowadzenia obserwacji, to mamy dla Was monokular Nature Trek firmy Hawke o parametrze 8x25. Monokular oferuje jasny i klarowny obraz dzięki zastosowaniu systemu Fully Multi-Coated. Tubus został wykonany z poliwęglanu, pokryty jest gumą zapewniającą wodoodporność i pewny chwyt. Kolejna nasza propozycja to koszulka termoaktywna Columbia Miller Valley Grey. Wykonana w technologii OmniWick, która odpowiada za transport wilgoci i zdecydowanie przyspiesza proces wysychania. Do koszulki świetnie nadadzą się szorty Silver Ridge Printed, również firmy Columbia. Wykonane zostały z szybko schnącego materiału, posiadają 6 kieszeni. Zastosowano tutaj technologię OmniShade, która zapewnia bezpieczeństwo podczas aktywności na słońcu. Dla wszystkich miłośników ASG mamy pistolet Heckler & Koch HK45C. Pistolet zasilany jest green gazem, strzela z prędkością 330 fps, posiada oczywiście system blowback. I na zakończenie coś dla miłośników strzelectwa pneumatycznego, wiatrówka Gamo Socom Storm. Socom to klasycznie łamana wiatrówka, posiada łoże wykonane z tworzywa sztucznego, szynę pod montaż celownika optycznego, światłowodowe przyrządy celownicze, strzela z prędkością 255 metrów na sekundę. To tyle na dziś, mi nie pozostaje nic innego, jak oczywiście zaprosić Was na nasz Facebook, na nasz YouTube, na nasz Instagram. Lajkujcie, komentujcie i zadawajcie pytania.